Halo, halo, dzień dobry, witam w mojej nowej serii Review z Grape Manem! Dobrze, dobrze! Będziemy dzisiaj chlać nowe Tigery. Proszę bardzo, tutaj jest Tiger Light Flow. Taka jest marka, mogą mnie posądzić za używanie tej marki bez ich pozwolenia, ale w chuju to mam, w chuj, nie jest sponsorowane, to nie jest kurwa sponsorowane. Więc będę najszczerszym małym chłopczykiem, jaki kiedykolwiek istniał. Spróbuję to, nie będę overreagował, to po prostu będzie najnormalniejszy na świecie po prostu bez smaku i powiem, jak to będzie smakować. Teraz wypijemy tego o tutaj gentlemana. Tiger Light Flow, naturalna kofeina, 16 mg, 100 ml, light kofeinę, zero sugar added. Co tu? Dariusz Michalczewski. Cherry Mix. Więc zobaczmy, zwykle no Cherry Mix ciekawie się zapowiada, zwykle nie mój gust, ale zobaczmy, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardzo otworzone. Smakuje, znaczy pachnie. Pachnie trochę jak Tiger Light Flow Cherry Mix Dariusza Michalczewskiego. Ale zobaczmy, jak smakuje. 6 na 10 jest złe.